Cześć! Razem z Czyrną przyjmujemy wyzwanie od trenera Popika i pobawimy się dzisiaj w bycie trenerkami. Obydwie gramy na pozycji przyjmującej, dlatego przedstawimy Wam technikę odbicia dołem, które jest bardzo ważne dla naszej pozycji. Zacznijmy od pracy nóg. Przemieszczamy się krokiem odstawno-dostawnym na ugiętych nogach. W momencie odbicia musimy stać stabilnie i być skierowani w miejsce, do którego chcemy przyjąć piłkę. Po przemieszczeniu łączymy ręce. Muszą być maksymalnie wyprostowane i zablokowane w łokciach, a barki lekko uniesione do góry. Musimy również ustawić dobry kąt, tak aby piłka odbiła się w miejsce docelowe. W momencie odbicia nasze nogi się prostują, a ręce wykonują lekki ruch w stronę, gdzie chcemy odbić. Najważniejsza jednak w odbiciu dołem jest praca na nogach. To już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za wspólny trening i pozdrawiamy cały S M S i wszystkich fanów siatkówki.
Dziękujemy za oglądnięcie naszego jakże wspaniałego i fascynującego treningu. Pozdrawiamy!